Czujesz czasem, że energia wokół ciebie jest ciężka? Albo że coś przylega do twojego pola energetycznego? Oto szybki i skuteczny rytuał ochronny, który możesz wykonać zawsze, gdy tego potrzebujesz. Krok pierwszy. Uziemienie. Stań boso na ziemi lub podłodze. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów. Wyobraź sobie korzenie wyrastające z twoich stóp, które sięgają głęboko w ziemię. Poczuj stabilność. Krok drugi. Intencja. Wypowiedz na głos lub w myślach: tworzę krąg ochrony wokół siebie. Tylko czysta, harmonijna energia ma do mnie dostęp. Krok trzeci. Światło. Wyobraź sobie, że z twojego serca wychodzi kula białego światła. Rośnie i otacza cię całkowicie, jak tarcza. Ta kula zatrzymuje wszystko, co niskowibracyjne. Możesz dodać własne symbole, na przykład ankh, merkabę lub pentagram, które będą wzmacniać twoją ochronę. Wykonuj ten rytuał codziennie rano lub przed medytacją. Zadbaj o swoją energię. To twoja największa siła.